Siemaneczko, z tej strony Filipa. To są wyniki konkursu tego, co tutaj widzicie. Tutaj widzicie, wygrał MrXBager. Brawo, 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 brawo. Okej. Na drugim miejscu Kuba, NST, na trzecim Flow Motion, YouTube, Lewara.pl Gaming czwarte, Ted.pl piąte, szóste Minecraftowy Creeper, siódme Kuba X18 i Kuba 99462 43, ale nie wiem ile setnych, więc jest na ostatnim, a może byłby przedostatni, ale ja nie będę liczył setnych. A więc MrXBager wygrywa nagranie czegoś ze mną. <laughs> Ale idealny, kurde, czas się mu udało. Napisz do mnie na Skype'ie, podam ci na PW. Chyba że możesz znaleźć na moim kanale i tak ci podam. No to tyle. Dzięki za obejrzenie i powodzenia.